A czemu nie ma tej małpy takiej włochatej na tym?
Bo nie trzeba.
Dobra, rozumiem.
Nie, i tak nie złapię.
Mariusz!
<laughs> Zaczyna się. Czekaj moment, a gdzieś telefonu łobuzy.
Ja już wyciszyłam.
Wyciszyłaś mu?
Tak, twojego nie, swój wyciszyłam.
Co za po prostu łazęga straszna, no. Ja ci zamienię to spotkanie w piekło. <laughs> Czekaj.
O nie!
Ale czemu nam wszystkim dasz?
Ostrowska jest niefajna.
Czym my jesteśmy? Jesteś takim ekstra wygląda.
Czat. Faktycznie.
Bardzo dobrze, że to zdjąłeś. Świetnie.
Ha!
Jesteśmy zajebiści.
Wiedziałem, jak będzie ubrana.
Bardzo dobrze to wygląda, naprawdę. I dżinsy jakby jeszcze ani lepiej było widać, to w ogóle.
Aż se łyknę tego.
Dawaj.
Ej, to takie... Musi być taka melodyjka, nie? Takie tiri, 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 tiri. Dzisiejszymi prezenterami są
Ci co zawsze.
Ruda i Łysy. Tak, i to się tak zaczyna.
Kuźwa łysy.
Szanowni Państwo, pierwszą wiadomością, którą chcę Wam przekazać, to Jezus Chrystus żyje, ma się dobrze i Was kocha. I właściwie całe nagranie jest zrobione. Dziękujemy.
Świetnie, świetnie. Wiem, pomodlimy się. Będziesz wyprowadził modlitwę teraz. Właśnie.
Serio?
Tak, daj zapalniczkę.
Światło Chytrusa.
Daj ogień, na pewno masz w kieszeni.
Nie.
Nie?
Mam w nerce.
Ale masz zapalniczkę? A wrzucisz nam ją w kadr? Ej, dlaczego ty wyglądasz, że jesteś wyższy ode mnie?
Już nie.
Nie, ale czekaj, nie, w sensie... Nie, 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 weź nam ją wrzuć.
A, wrzucisz w tym sensie takim tyłem.
Ej, ale czekaj, czekaj. O! Kasper!
Ałeś wrzucił.
Nie do wiary, Boże!
O! To nas rzuci. To nas rzuci. Teraz mamy
Pamiętaj, to jest człowiek zero-jedynkowy.
przez ciebie mamy początek z głowy. Kacper, dzięki. A, czekaj.
Kacper, on już nie jest taki młody, Boże, nic się nie stało?
Nie no, spoko, mam rozciętą głowę i leci mi krew.
Nie, nie masz już cię.
No wiem, że nie mam rozciętej głowy. Jeszcze raz, no, ale jak poprosimy, dobrze? Bo wszędzie dla biskupów nie ma napisanego, że rzucać zapalniczką prowadzącą.
Biskupa!
No dla biskupów jest, posługi dla biskupów. Dobrze.
Musimy tu ściągnąć jakiegoś biskupa, będziemy w niego rzucać zapalniczką. Świetny to było. Jak zbawia, to zbawia.
Zbawicielem.
Tak, czekajcie, bo ja nie pamiętam teraz, co dalej. Jak mamy do tego przejść? Do tego momentu, że Bóg zbawia, można puścić, a potem...
To chyba nie COVID, ale...
Jak dalej będę przy tym oknie siedział, to się przeziębię.
No chciałeś tu siedzieć.
Dobra, wiem, bo tą brodę mam lepszą z tej strony.
A to trzeba puścić.
Chcesz kocyk? No dobrze.
O, na nóżki koczyk.
Ach, zaraz wezmę marynarkę.
Daj spokój, już my zaraz skończymy to już.
Ale czekaj moment, bo co my mamy tu jeszcze do...
Teraz mamy powiedzieć, że jest pomazańcem. Czekaj, patrz tu. Przez co Jezus...
<laughs> Masz pędzel?
Ja mam szminkę.
Ale ty masz roboty z cięciem, Kacper, potem. Ja nie.
Dobrze.
Bo ja zapomniałem o tym słowie, ale ty to właśnie uzupełniłaś fajnie.
Tak.
Tak, majstro.
Taki był mój zamiar. Dobrze, teraz moim życiem musimy powiedzieć. Przez wszystko, co uczynił za mnie, czyli umarł, udzielił mi Ducha Świętego.
Czyli umarł, dzielił mi Ducha Świętego.
<laughs>
Dobra, wiem. Chodzi o to, że trzeba powiedzieć, że w związku z tym, że jak gdyby przyjęcie jego uzdalnia cię tak naprawdę do tego, żebyś...
A, dobra.
Znaczy... Dobra, wiem.
To jest łatwe, to ja też wiem, dobra.
Wiem, tak, dobra.
Dobrze, teraz...
Szanowni Państwo, hasło! Jezus jest moim życiem! I teraz będziemy z Anką mówić, bo wiemy.
Bo wiemy.
Bo wiemy.
No przez to Pan Jezus jest moim życiem.
<laughs> Generalnie, moja się wiesz tam mów.
No dobra, no ale myślałam, że... Dobrze.
Dobra, to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Mamy całych 14 followersów! O nie!
Dobrze.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie.
Ceremoniał liturgiczny posługi biskupów mówi, że jest minus 11, jest niedziela, wiatry wieją strasznie, a Jezus cały czas żyje i jest z wami. Witamy was bardzo serdecznie na już kolejnym, bo drugim naszym kroku. Mariusz Morawski i Ruda. Mario Królowo Polski.
To chcesz w tonacji.
Prosto z Częstochowy.
Łączymy się prosto z Jasnej Góry. <laughs>
<laughs> Szczęść Boże! Tu Jasna Góra.
Co można więcej powiedzieć?
Śpiewaj. <laughs> Czekaj.
Że już pierwsze 10 minut musi być zawsze na odreagowanie.
Oszalałem.
Pamiętasz ten hymn? Hymn? Taki ta...
Który?
Nie, ja nie pamiętam. <laughs> W sensie, te fanfary takie, nie? To obraz.
One tak lecą na tej Jasnej Górze z tego głośnika, wiem o co chodzi.
Ta, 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 ta. Nie, tam naprawdę jest trębacz na górze.
Ej, nie, przepraszam bardzo, tam grają. Na żywo, codziennie grają.
Ktoś to gra? Nieprawda. To nie o tym mówisz. Apel to ja wiem, że grają, ale...
Nie, przy podnoszeniu, przy odsłanianiu.
To ktoś gra?
Tak, to grają.
W trąbce?
Szanowni Państwo, w ruchu Światło-Życie są podzielone opinie, czy fanfary na Jasnej Górze są grane, czy odtwarzane z
Przynajmniej w niedzielę.
Jeśli ktoś z naszych followersów ma taką wiedzę, to bardzo prosimy o komentarz pod filmem.
głośników. Tak. I oczywiście subskrybuj kanał. Nie, no ale jak się nazywa ten program?
Chrześcijaństwo. Jak się nazywa ten program? Będzie trzeba wymyślić, jak skończymy.
Herbatniki.
Dlaczego herbatniki?
Bo mamy herbatę. A jesteśmy pierniki.
Panie Boże.
To też takie musi być.
Dobra, mamy to. Ładnie, nie?
Super.
Ładnie, dobra. Musimy trochę pośmieszkować w końcu, bo już <laughs> zaczyna mi być za poważnie.
Nie, ale dobrze idzie.
Nie, idzie, idzie, dobrze.
Też nie walnie się.
Tak. Po co on ma mówić, co jest dla niego lepsze? Przecież my wiemy.
No zapytaj, <laughs> Kacper, Zosia, Kacper się w robotę wkręcił, zobacz. Kacper wkręcił się w robotę w ten sposób.
W ogóle go nie interesuje. Piła. Ojeju, no. Kiedy mu się znudzi? Dobra. Koniec.
Super.
Będzie?
Coś jeszcze mamy tam dalej?
Chwała Panu.
Bardzo fajnie.
Ha, zobacz ty!
Tak.
<laughs> Nie wiedziałem, że to tu jest.
Nie wiedziałeś?
Nie.
Myślałam, że wiedziałeś. O, czaderstwo.
Nie, nie wiedziałem.
Znowu mam ten kurna, dałeś mi ten fotel, który po prostu skrzypi.
One wszystkie skrzypią, ponieważ jesteś ciężka.
<laughs> Nie, twój nie skrzypi. W sensie, nie łap mnie za kolano, szalałeś? <laughs>
To Duch Święty! O matko, i teraz i taki żart ma pójść, tak?
Dobra, przestań, bo już coś... No, już Mateusz nam nie zarzuci, że jesteśmy sztywni.
Ania nie może powiedzieć, że pracuje w otwartych drzwiach, tak? Czy ja nie jestem za bardzo z boku tego kadru?
Nie można
<laughs> Zobacz, zobacz Kacperski.
nie tyrkać na tym krześle tak.
A Kacperski taka beka.
Ja myślę, że około tak szóstego kroku to powie, a idź pan, nie? I róbcie sobie sami.
Teraz ja wejdę tutaj.
Uważam, że tak zrobi.
Zostawi wam światło.
Zostawi nam światła, pojedzie.
Keep rolling, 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 rolling.
Dobra, stary, zaczynamy nagrywać, bo trzeba jechać do domu.
Szanowni Państwo, jaki jest najmniej przyjemny dźwięk, który dzisiaj usłyszycie?
Właśnie. <laughs> Pięknie. Dobra, dobra, już przestań.
Na starość biodra mi trochę <laughs> nie nawiedzione są.
No, super, będzie taki początek, będziesz robił z siebie.
Bo ksiądz Mateusz powiedział, że się za mało cieszymy na tym filmiku.
Dobra. <laughs> Dobra,
To będzie do czołówki.
Witamy na kolejnym spotkaniu nieformalnej formacji.
Tak jest. Dzisiaj...
Dzisiejszy... <laughs> Kurde, zaczyna się.
No.
Jeszcze raz. <clears throat> Witamy na kolejnym spotkaniu nieformalnej formacji.
Dzisiejszym tematem jest krok trzeci ku dojrzałości chrześcijańskiej, czyli
Mariusz i...
Ania, ale też oni będą mówili o Duchu Świętym. I trzeci krok, który właśnie wam wjeżdża w ekran, brzmi: no czemu się śmiejesz? Przecież bardzo ładnie by to było, gdybyś nie zaczął się śmiać. Trzeba ten making coffee jednak robić chyba na koniec dawać.
Dobra, jeszcze raz.
A czemu się śmiałeś? Czego mam nie robić?
Nie, bo zwizualizowałem sobie wjeżdżający napis na ekran.
No.
Dobrze. <clears throat> Witajmy na kolejnym... Tak, masz rację.
Ale przecież ty o Duchu Świętym nie możesz mówić chyba tak.
No ja będę za oba mówił, jak zwykle ty wyjdziesz na mądro, ja na głupolana.
Ojej.
Dobra. Ania szuka.
Nie, nie graj, nie graj teraz.
Robić szybko, mariachi.
Za daleko stoi.
Takie, trzeba takie wstawki robić, to takie wiesz. Co ty robisz, Mariusz?
Klimat do twojego czytania Pisma Świętego. Duch Święty nade mną.
O losie.
Dobra, wiem jak. Wiem jak zrobimy. Wiem. Ty będziesz mówić. Ja ci pomogę. Dobra, patrz się w kamerę. Wyprostuj się.
A możesz powiedzieć, co mam mówić, czy nie bardzo?
Nie. Zostaw kota. Niech będzie. Szanowni Państwo, pojawił się kolejny tutaj... No i co, mordeczko? No co? Tak. A teraz taka ciekawostka. Za chwilę usłyszycie głos spoza kadru, który mówi, że Panem jest Jezus. <laughs> Albo nie usłyszycie.
Albo nie. <laughs> Dogramy to, możemy to...
No bo widzicie, nie działa. <laughs> Generalnie nie działa.
<laughs> Śmiech z puszki.
Dobra, <laughs> śmiech z puszki.
Zamiast...
No i widzicie, Duch Święty jednak ma swoje sposoby, żeby to śmiesz...
Ej, co to było?
Kot.
A koto!
Kotostrofa. Gdzie jest Ferdek? Ferdek!
<laughs> Jezu, Kasper po prostu może z nami zrobić, co chce. Przez to, że ma tyle ekran. Ja się możesz w ogóle...
Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Ale do ducha się...
Jak spragniona ziemia rosy, dusza ma. Tylko ty. <laughs> Jak tak patrzę na ciebie.
Nie wiem, przeceniasz mnie troszeczkę, naprawdę.
Tylko ty możesz wypełnić serca głód. Serca głód. Z tą pieśnią jest jeden problem, bo we wszystkich diecezjach ją śpiewają inaczej, no. No i teraz każdy, kto zna po swojemu, takie nie tak śpiewasz! O jak, patrz jak lampa mi na twarzy. Uhuhu!
To jest głębio mórz, potęgo gór.
No tak, ale chodzi o to, że tam są inaczej akcenty rozstawione.
Ach, zwraca uwagę na akcję.
Duchu Święty przyjdź. Duchu Święty przyjdź. Sing with me, Anna. Open your doors.
A nie lubię tego akurat, ale dobra.
Open your doors, baby. Niech wiara zagości nadzieję. Kasper mnie zabije za te krzesło, nie? Już, nie, on w ogóle już sobie myśli, że następne spotkanie u mnie generalnie.
Kasper cię w ogóle zabije za chwilę. <laughs> Tak.
Ale nie, tak jakby...
Powiem, że mam godzinę i koniec, i wypadł. Stary zacz.